Miałam przyjemność współorganizować event, który zatytułowałyśmy I będziesz kochała bliźnią swoją. To była inicjatywa kilku osób, dwóch wyznawczyń islamu, dwóch Żydówek, ateistki oraz mnie, lesbijki katoliczki.
To jest okres świąt we wszystkich dużych religiach. Właśnie Boże Narodzenie, które się zbliża, Hanuka, która będzie niedługo, żydowska, i muzułmańskie święta Al-Adha.
Chodziło o to, żeby pokazać naszemu społeczeństwu, że nie tylko są właśnie w Polsce, prawda, i w ogóle na świecie katolicy, którzy tak naprawdę w większości nawet nie wiedzą, co znaczą te święta. Bo to głównie właśnie chodzi o to, żeby pokazać miłość do drugiego człowieka i żeby mu pomóc przede wszystkim.
Chciałyśmy pokazać, że stereotypy, które ogólnie obowiązują, że muzułmanie z Żydami się nie lubią lub osoby religijne mają problem z uznaniem tego, że ktoś jest homoseksualny, lub też same osoby homoseksualne, które są religijne, żeby mogły wypowiedzieć, tak, jesteśmy religijne, wierzymy, jesteśmy osobami wierzącymi i żeby popracować trochę na tych stereotypach.
Wzięłam udział w tym spotkaniu, dlatego że jest dla mnie ważna różnorodność pod każdym względem. My też promujemy tolerancję dla różnego rodzaju światopoglądów.
Połączyłyśmy również ideę robienia czegoś wspólnie przy gotowaniu. Ten poczęstunek, który zorganizowałyśmy, jest poczęstunkiem bliskowschodnim, takim połączeniem tradycji arabskiej i żydowskiej.
I wiadomo, jakie jest spojrzenie na kobiety w islamie, jak ludzie odbierają nas. I podobnie jest też również w kulturze żydowskiej. I podobnie jest też z lesbijkami. Ludzie nas chcą tak na margines zepchnąć i nie jesteśmy traktowane tak, jakbyśmy chciały, tak jak na to zasługujemy.
Rozmowy otwierają oczy. Ten, kto nie szuka, ten, kto nie stara się mówić, nigdy nie zmieni swego poglądu.
Szczególnie właśnie religie doprowadzają do sytuacji, które są bardzo złe, doprowadzają do wojen, śmierci, cierpienia, nienawiści. I to jest odpowiedzialnością osób również religijnych, żeby powiedzieć nie, nie zgadzam się z tym, do czego nawołują liderzy mojej religii.
Kobiety muszą dążyć do tego, żeby realizować swoje marzenia i nie wątpić w swoją siłę, w siebie.
Zawsze jak uczestniczę w takim spotkaniu, to uczestniczę w spotkaniu z ludźmi, z którymi po prostu na jakimś tam gruncie jakichś tam poglądów się nie zgadzam, prawda? To nie jest coś, co mi przeszkadza.
Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, takie imprezy, bo ludzie tak świętują oddzielnie swoje święta w swoich religiach, a tutaj przyszli ludzie różne wyznania reprezentujący.
Kochaj swoją bliźnią, czyli po prostu tak żyj, a żebyś mogła po prostu stanąć przed Bogiem i powiedzieć, co zrobiłaś dla swoich bliźnich.